To znaczy, że jeśli zapytam pana o mocne strony Ireneusza Madeja, to nie uzyskam odpowiedzi.
Mocną stroną pana Ireneusza Madeja jest to, że mimo że jest prezesem firmy ochroniarskiej, którą mamy, z którymi to firmami mamy wielkie problemy. Ja chciałem właśnie powiedzieć to, że w firmach ochroniarskim w 99% to są firmy, które zatrudniają pracowników na tak zwane umowy śmieciowe. Czyli wie pan, na umowę zlecenie o dzieło, z czym Solidarność walczy. Ta firma, którą prowadzi pan Ireneusz Madej, jest wyjątkiem. Jest to firma, która zatrudnia pracowników na umowę o pracę, a minimalne wynagrodzenie to nie jest łamanie prawa.
Czyli
Ja jestem ciekawy, jak niektórzy może tutaj radni albo ci, którzy startują z list PiSu, przedsiębiorcy, jak oni zatrudniają pracowników w swoich firmach. I to jest dla mnie też pytanie i też bym mógł przykładowo przerzucać ten kamyczek do drugiego ogródka. Minimalne wynagrodzenie to nie jest łamanie prawa. Tam ludzie mają umowę o pracę i to jest dla mnie jako przewodniczącego Solidarności najważniejsze w firmach, których w 99% te prawo się łamie. Omija się kodeks pracy, zatrudnia się ludzi na umowy śmieciowe. Także niech naprawdę PiS skupi się na problemach swoich i zaproponuje coś wyborcom, a da sobie spokój z tego rodzaju inwektywami.